Yeah, it's my time. This is just a declaration of our vows. We won't back down. It's my time. This is just your resignation.
Your Majesty, please, with my compliments.
Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina. Przed nami kolejny odcinek z... Kurwa, z Need for Speeda, z Fable, Kina z Fable. Tak, kolejny odcinek z Fable. Wiadomo, że <clears throat> lecimy znowu troszkę z... Kurwa, pies, spokój.
Please, I'm so frightened. This isn't good enough.
Z fabułą.
Sort it out or there'll be trouble.
Troszkę nie bardzo ogarniam to, że ja cały czas dostaję od nich jakieś prezenty. Nigdzie tych prezentów nie ma. Trochę mnie to dziwi, ale spoko.
Ah, Your Majesty, it's such an honor to have you here. If only fate hadn't conspired to make me look like a fool. Beware the woods, Your Majesty.
<clears throat> Przepraszam, ale...
The soldiers may be superstitious, but there's no denying dangerous beasts lurk within. Good luck. I know you will succeed.
Tak, bankowo. A to ja mam coś zrobić? To ja przepraszam, ja dostałam... O ile mnie pamięć nie myli, to ja dostałam... Znaczy, zostało mi powiedziane, że... Chyba nie o to chodziło. Że jeżeli... Misiaczki kochane, ja odszukam. Znaczy, dojdę tutaj do tej pani. O kurwa, za daleko jest. No, chodź tu. To dostanę od niej kasę. I będzie wszystko okej. A tu oni mi kurwa dają questa i każą gdzieś latać. Średnia. Ale cóż, życia. <clears throat> Powiem wam tylko tyle, że aktualnie mam na uszach swoje stare słuchawki, właśnie Plantroniki, Gamecomy. I... I... I Kina dokończ zdanie, zanim się tu kurwa posikasz ze szczęścia. Tak mi się w nich fajnie kuźwa gra, że szok. Co to kurwa jest? Co to kurwa było? No pies i gdzie teraz? No i co, no i on sobie wskoczył w... O, czytaj.
Looking for the statue, Your Majesty? Follow the white Balverine.
Bardzo kurwa bezpieczny i bardzo taki, bym powiedziała, pozytywny sposób na, na w ogóle rozwiązanie jakichkolwiek problemów. Kurwa, biec za białym wilkołakiem. Fucking logic. Tam jest to ścierwo.
Słuchajcie, odkryłam coś, czego od, od dawna nie miałam. W sensie w tych słuchawkach, które dostałam jakiś tam czas temu. No pies, kurwa, gdzie jest to miejsce do kopania? Właśnie usłyszałam, z której strony wyje wi- wilkołak. Jakie to jest kurwa zajebiste mieć taki efekt w słuchawkach. Ha. Ale jeszcze sobie jeden motyw zrobię. Zgaszę sobie światełko w pokoju, żeby już w ogóle sobie klimatycznie przechodzić. Dobra. <clears throat> Teraz ciśniemy dalej za białym wilkołakiem. Boże. Tutaj twórcy naprawdę stwierdzili, że walić logikę. Tyle wam powiem. Tam jest ten gościu od... od szkieletu. Aha, wilkołak. A, już, już jest tam. Urzeka mnie to, że on tak idzie, wyje i w ogóle chuje muje dzikie węże. Dobrze, że powiedzieliście mi, że z flirciarzami również mogę się ruchać bez wielkich problemów.
Meet your... Oh, oh, I'm so sorry. For a moment there I thought you were a Balverine. Damn things are always trying to get through our defences. We burn silver nitrate in those lamps to keep 'em out. Kills 'em pretty quick if they hang around for too long.
Nice.
If a lamp goes out, well, I don't like to think what might happen then. One went out just recently, but we got it lit again fast. The man responsible, this bloke Connor, got punished. Severely. Before he disappears into the forest, he tells us there's gonna be a reckoning. He's probably in twenty-five different stomachs right now. That's my reckoning. You can come on out, everyone.
Spoko.
It's safe.
Dobra. Ciśniemy dalej.
Ah, it's the great ruler.
A.
Hello.
Wy, kto tu drze ryja, nie? A tu ci się cieszą, że przyszłam. Tak, wiecie, w domu też tak mam, wychodzę na ulicę, nie? Tak w domu tak mam, wychodzę na ulicę, mniejsza o to. W każdym razie wychodzę na Częstochowej i też wszyscy tylko uuu, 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 uuu. Boże, jak ten wilkołak drze ryja.
Your Majesty, I've been expecting you. Been through the village, have you? Charming hamlet, full of warm, wonderful people who'll give you the shirt off their back and condemn you to death for one simple mistake.
A co, oni są kurwa ładni wszyscy.
Anyone can fall asleep on watch.
Mhm.
You exile him into this forest and call it justice? But enough about that. You're here for that statue. It's quite a remarkable thing.
Dobra.
It did everything the legend said it would.
Nie pitol. Wybaczcie, że mi się chce na niego patrzeć, ale on jest brzydki.
It's funny how things change. So if you want to take it back to that prig in Millfields, it's yours. Nearly free of charge. All I ask is a small...
Czy rozumiem, że najpierw mam ich wszystkich rozjebać?
Destroy those silver nitrate lanterns.
Nie.
Then the village will get a taste of justice. The choice is yours. And it's a simple one. How simple? If you decline, my brothers will kill you.
Hmm. Niby lubię ludzi w tej wiosce. Ale z drugiej strony to jest mała wioska, chuj tam z nimi.
Excellent. Soon we will feast on the bodies of those betrayers. Now go. Destroy all the lamps.
Spoko. Jeżeli zastanawiacie się, dlaczego podjęłam taką decyzję, hmm. Po pierwsze dlatego, że nie chciałam się teraz z nimi walczyć. Po drugie dlatego, że była to zła decyzja, jak wiecie, ja lubię być złą królową. Po trzecie dlatego, że myślę, że większość osób w takich momentach i najzwyczajniej w świecie podejmuje tą decyzję, że wioska ocaleje. Ale ja wam obiecałam, że postaram się, aby... No, czekajcie, coś... Aby po prostu tutaj opcja była troszeczkę inna. Zresztą tutaj kiedyś spędziłam noc całkiem przypadkowo w tej wiosce. I mieszkańcy się coś tam na mnie rzucili, niech spieprzają.
Stop now, or I'll open fire!
No bo cię pojebało, dziadku. Dobra, chłopaki. Zapraszam na wyżerkę. Cóż, i tak nie zdążycie nikomu powiedzieć, co się stało w tej wiosce. Kto by się tam tym przejmował? No dobra, quest wykonany, co teraz mam tam wrócić, czy... Czy że jak? Oho, niewidzialną ścianę mam.
O, teraz mamy wrócić, okej. Gdzie strumyk płynie zwolna, rozsiewa, rozsiewa trupy maj. Królewna biegła po polu, a nad nią szumiało coś tam. I tak dalej, i tak dalej. Dawaj mi chuju statuetkę. Jeżeli on mnie spróbuje zrobić w chuja, to się wkurwę, nie? Jak się okaże, że i tak mam z tymi chujami walczyć.
Vengeance was sweet. A quality shared by many of my former neighbors, as it turns out. Here's what you came for. Seems the least I can do. Visit us again one day when you get the chance. You'll always be welcome here.
O! Powiem wam szczerze, że jeżeli by na przykład wyszło tak, że teraz w lasach oni mnie w ogóle nie będą atakować, to by było zajebiste.
Welcome to the sanctuary.
No ale nie będziemy biec sto kilometrów, tylko najzwyczajniej w świecie się nie przeniesiemy tutaj do naszego kłeścika. Jezu, cieszę się, że w końcu mogłam podjąć decyzję, dzięki której kurwa umarło paru wieśniaków. W ogóle jak zalałam te pewne...
Cremation or burial? Actually, we're just gonna give you dead body.
Czemu palisz kurwa małą murzyneczkę? A, oni się tu tuką. No, ogólnie rzecz biorąc chuj z nimi. Aha.
You're back. Did you find the thief? Did you recover?
Ajajajajaj.
You found it?
Sorry.
Oh, I can barely contain my tears.
Musiałam się podrapać. <clears throat> No, <laughs> jak powiedziałam, miałam w dupie ratowanie wszystkich
Excuse me.
Who could be drowning such a Did you not risk your life?
mieszkańców i tak tam jakaś kasa mi tam wpływa, więc przygarniamy sobie.
I will make sure it fetches a good price, Majesty.
Dobra. Zobaczymy, jaki będziemy mieć kolejny akty seksualne, cały jeden. Kolejne tutaj zadanie. Jak mówię, postaram się może między odcinkami, bo dzisiaj chciałam nagrać z trzy odcinki, post-, znaczy w sensie do końca tygodnia.
With the fatidic attack not far away now, it is most encouraging to see the Treasury doing so well. It makes one feel safer. I have taken to sleeping beneath the gold, actually.
Oleć to, co on tam pierdoli, w każdym razie chciałabym znaleźć kogoś właśnie tutaj flirciarskiego i sprawdzić, bo podobno jeżeli są flirciarzami, też można się z nimi ruchać bez problemu.
As for today's first order of business, you may have heard about the dire situation the kingdom's economy finds itself in.
Czekaj, pozwól na załamanie gospodarki.
Logan's policies always kept our cities on the edge of bankruptcy.
Walić załamanie gospodarki.
A most astute and sensible choice.
Financial ruin may bring much distress to your people, but the darkness brings certain death.
<laughs> Oj tam, oj tam.
Shall we proceed with today's agenda?
Dobra, dawaj. Rozważ propozycję budowy posterunku na pustyni. Zdecyduj o przyszłości Mistpeak. Zorganizuj armię Albionu. Okej. No tu już wam mogę powiedzieć, że tak, na to się zgodzę bankowo. To sobie rozbuduję, dlatego że w Mistpeak mam większość domków <laughs> kupionych. No armię wiadomo, że zrobimy sobie dokokszoną.
Kaelin, the representative for the Auroran people, has requested an audience with you.
Mogę już ruszyć?
The court awaits in the throne room.
Jezu, proszę, dajcie mi ujebać mu łeb. To było takie piękne. Co jest? Idź do sali tronowej, no to sru. Fuck. Nie ma tak zabłądzić we własnym zamku. Nawet tutaj muszę zrobić zły skręt.
I trust you're well.
No cóż, takie życie. Dobra. Co my tu mamy? Łupieżce jakiegoś tam...
Nice to see you.
All stand for the Queen.
Aha, tą laskę. Może łysa, to myślałam, że to jakiś typek, nie?
Today you must decide how much protection to grant Aurora. Kaelin will offer her proposal. Reaver will stand against her.
Mhm.
You may speak.
Your Majesty, as you know, the threat from the deserts that surround...
Zbudujemy fort, bo już jakiś czas temu wam powiedziałam, że, że chcę wszystkie obietnice wobec Aurory spełnić,
Aurora is under our... It is our duty to build this out.
Queen's decision is final.
więc tego będziemy się trzymać.
A military outpost shall be erected in the deserts that surround Aurora.
Bardzo mi się to w Fable podoba, że jest właśnie możliwość wyboru.
We shall not forget this gesture. Aurora thanks you.
Ah, <laughs> you are a whimsical monarch, and that is why you are.
<coughs> To tu masz chuja do gadania, ale okej.
Very well, it shall be done. Reaver Industries is proud to present an exotic tale of romance, adventure, and sand.
Natomiast cieszę się, że jakiś czas temu ktoś mi powiedział, że wszystkie, znaczy większość przynajmniej decyzji jako oportunista będzie łupieżca.
The Desert Outpost.
Także gdybym o tym nie wiedziała, to zazwyczaj by wybierała tylko te dobre.
Bring forth Sabine of the Mistpeak Dwellers.
Co by, no... Hmm. A nie, czekajcie, to jest tu...
Today we decide on the fate of Mistpeak, home of the Dwellers, Your Majesty.
Czy ja w tym miejscu mam... Nie no, chyba... chyba...
Sabine will speak for his people and their land.
Kurwa, już sama nie pamiętam, gdzie mam te chaty.
Reaver will dispute his cause.
You may speak.
Dobra, ogólnie rzecz biorąc, Sabin ma penisy wszędzie, więc dajemy mu kasę i niech spierdala.
I will keep my promise to the Dwellers. The Mistpeak Mountains shall be restored.
Może sobie kupi jakieś lepsze ciuchy.
Mistpeak shall become a protected region, and the Dwellers shall be granted authority over its forests and resources.
Dobra.
You are true to your word
Dajcie mi zarządzić co do armii. On ma coś a la Shisha na tym kijku. Bardzo fajnie. Zaczynam lubić Sabina, chociaż go kiedyś nie lubiłam.
The forests of Mistpeak are our greatest national treasure, and now, thanks to Reaver Industries, they have returned to their past splendor. Dwellers, birds and bunnies are free to roam, laugh and kill each other as nature intended.
A właśnie, tam jak zrobiliśmy y, odpływ ścieków do, do tej takiej wioski, gdzie tam była murzyńska lesbijka, jak ktoś pamięta.
Who needs all that lumber anyway?
To właśnie tam mnie wszyscy nienawidzą, ale to totalnie nienawidzą. Wróć do Hobson.
Yay!
For you, Your Majesty.
Dobra, wali swój prezent.
Woohoo!
<laughs> Joanna Krupa się odezwała z mojego ludu. Dobra, zarządzamy o armii.
It is time, Your Majesty, to meet fate with steely resolve and commission Albion's army.
Robimy w chuj dużą.
We will use the funds we have to establish the best possible defense.
Jak to, to ile dni mi zostało?
Before I can commit those funds, however, I require your signature on a contract stating your awareness of the projected number of civilian casualties.
Mhm.
Strictly a formality, of course, though should the number alarm you, you may wish to donate as much gold to the treasury as possible before you sign.
Mhm. Dobra, pierdolę, dawaj. Dawaj.
Very good. If you could just sign on the dotted line, please.
No cóż, życie. Nie, sto dwadzieścia jeden dni do ataku. No kurwa, dajcie mi jeszcze coś porobić.
I'm so chuffed with your rule.
A nie, jednak już mamy atak.
I've got a present for you.
Happy anniversary, Your Majesty. One year as Queen of...
Ah, hello.
Yy. O, są prezenty, słuchajcie, są prezenty. To wiecie co, zrobimy teraz tak, że sobie te prezenty otworzę.
When someone has given you a gift, I will keep it for you here until you wish to unwrap it. I shan't.
Mm, używany dywanik, zajebiście. Tak, chciałam sobie pootwierać te prezenty i ja na tym skończę odcinek. Już szykuje się teraz większa akcja i myślę, że po prostu sobie jutrzej, w jutrzejszym odcinku ją ogarniemy. O kurwa, ile mam prezentów. Dawaj, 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 dawaj. W sumie kasę mam w skarbcu tyle, że mogę uratować wszystkich, ale walić.
There are no gifts for you now, perhaps later.
Dobra.
No jak tam w ogóle nasz rozpruwacz dalej eksploracji ma dwa skurczybyki. Znaczy, <clears throat> kochany piesio. Dobra. Jak mówiłam, sobie zakończymy tutaj w, w tym miejscu dzisiaj. Jak już ogarnę, mam nadzieję, że fabułę w kolejnym odcinku, tak, będziemy dalej robić misje poboczne. I właśnie może zwiedzimy burdel, bo chcieliście zwiedzić burdel, zobaczymy, czy w ogóle jest możliwość i w ogóle jak to będzie wyglądać. Także wybaczcie, że dzisiaj krótszy odcinek, ale nam się szykują kolejne, także bez problemu się nic nie martwcie, komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. Pozdrawiam was kina, trzymajcie się, cześć!